Cześć, witajcie. Dzisiejszy odcineczek bosafety. Dzisiaj porozmawiamy troszeczkę na temat bosafety, a porozmawiamy mianowicie na temat takiego zestawu na chłodniejsze dni. Jak dobrze wiecie, pogoda nie rozpieszcza, mamy porę jaką mamy. Dziś Wam pokażę taki podstawowy temat, który ja noszę w różnych warunkach pogodowych z racji, że pracuję na zewnątrz. Jest to komin. Jak widzicie, mam na sobie jeden, tutaj mam drugi i noszę ich jeszcze inne na zmianę, ponieważ nigdy nie wiemy, co może nas spotkać, zwłaszcza porą jesienno-zimową i zimową, gdzie warunki są różne. Wystarczy, że gdzieś tam delikatnie tą szyję podwieje i na drugi dzień gardło czerwone, chrypka i tak dalej, i tak dalej. A jest to po prostu nieprzyjemne. Dlatego ja używam zawsze komina. Tutaj Wam pokazuję komin od bosafety, który jest taki naprawdę fajny, on jest elastyczny, jest cieplutki, nie jest taki jak w większości przypadków innych producentów taki ścisły, że jak go założycie, to nie możecie oddychać. Nie, on jest luźny, jego możemy sobie złożyć, podwinąć i dzięki temu on fajnie układa się na naszej szyi, na naszej tutaj ciele i nie przeszkadza, nie krępuje ruchów, więc naprawdę moim zdaniem on jest bardzo fajnie rozwiązany i jest on bardzo, ale to bardzo wygodny. Kolejny temat taki do pary to jest czapa. Czapa, która jest z takiego fajnego materiału i to jest czapa na chłodniejsze dni. Nie jest to czapa na mrozy, ponieważ jest to czapka elastyczna i dość cienka, ale ona jest na tyle fajna, że gdy na przykład mamy chłodniejsze dni, nie wiem, słoneczko świeci, ale wietrznie, gdy założymy tą czapeczkę, będzie nam naprawdę bardzo, ale to bardzo komfortowo. W połączeniu właśnie z kominem możemy śmiało pracować na zewnątrz, nie pocąc się przede wszystkim, bo jak się pocimy, to jest nam bardziej zimno. Więc tutaj ta czapka nie jest ani za ciepła, ani za zimna, czyli nie jest za gruba, ani za cienka. Komfort pracy, zwłaszcza fizycznej, jest bardzo, ale to bardzo pozytywny, bym powiedział. Bardzo ją lubię, noszę ją na zmianę z czapką Snickersa, z taką cienką, którą Wam kiedyś pokazywałem u mnie na kanale, i na zmianę raz tą, raz tą, w zależności od dnia, kiedy tą wypiorę, ta sobie schnie, a drugą zakładam. Więc takie połączenie komina oraz czapy jest naprawdę świetne i dziś pokazuję Wam ten taki zestawik, który możecie sobie zakupić na przemex2bhp.pl.
W bardzo dobrej cenie, a jeszcze do tego wspominamy o rabacie. Macie kod rabatowy FACHMAJSTER5 z dużej litery na każde zakupy na sklepie Przemex bez żadnego problemu za minimum stówkę. Czyli za minimum stówkę robicie zakupy, a macie bardzo fajny rabacik i wysyłeczkę w cenie. Więc wchodzicie na sklep, kupujecie co chcecie, wbijacie rabacik i cieszycie się z zakupów. Więc ja serdecznie polecam ten zestawik, jak i inne, które możecie śmiało odnaleźć na sklepie. Komentujcie, lajkujcie, trzymajcie się. Do następnego. Cześć!